Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów D P F F A P. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Witam serdecznie, nazywam się Patryk Dudek i dzisiaj Wam pokażę, co dostałem za przesyłkę od D P D i mam nadzieję, że spodoba Wam się, bo mi się na pewno spodoba. Proszę bardzo, karnety dwa tysiące dwadzieścia. Nie wiem, czy Wy już macie swoje miejsce na stadionie, jednak ja już parę swoich miejsc będę miał. Mam nadzieję, że będziecie się siadać tam koło moich znajomych. Hej, hej, Falubaz, proszę bardzo. Tak oto wygląda prezentacja karnetu na sezon dwa tysiące dwudziesty. Oczywiście z tyłu mamy nawet zdjęcie naszej drużyny, więc jakbyście jeszcze chcieli, to można by zdobyć jakieś podpisy po jakichś zawodach. Ale to zapraszam pod, pod, na parking po zawodach, dokładnie. O, to jest mój karnecik. I serdecznie Was zapraszam do tego, jeśli chcecie jeszcze komuś zrobić prezent w te święta, to zamawiajcie jak najszybciej, a postaramy się do, a postaramy się do Was wysłać wszystkie karnety, żeby wszyscy by-, byli zadowoleni i widzimy się na W sześćdziesiąt dziewięć w dwa tysiące dwudziestym.
Wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.